Cześć, jak się macie? Witam Was bardzo serdecznie na kanale Retrosektor. Dzisiaj zagramy w demko Kontry, operacja Galuga. Wczoraj zostało to udostępnione graczom, tak więc myślę, że warto będzie to sobie sprawdzić, czym Konami ma w najbliższym czasie nas tutaj poczęstować. Oczywiście gra będzie również i dostępna w edycji fizycznej. Tak więc jeżeli tutaj to demko mi się spodoba i będzie fajny gameplay, tak też z miejsca postaram się po prostu w to zaopatrzyć na fizycznym nośniku. Chociaż wiadomo, co też się stało z ostatnią kontrą, jaka została wydana na fizycznym nośniku, to bardzo szybko spadło w cenie. Ludzie nie byli tym zachwyceni. No zobaczymy, jak będzie tutaj. Dobra, są dwa tryby, Story Mode i Arcade Mode. Opcje jeszcze zobaczymy. Dobra, nic takiego, co by nas tu mogło porazić. Difficulty, myślę, że sobie damy na easy. I można wybrać sobie poziom niebezpieczeństwa. One hit kill. Dobra, w to my się raczej nie będziemy bawić. Do wyboru mamy 5 postaci. Bill Rizer, tutaj mamy Lance Bean, Ariana, Probotector, Probotector. Dobra, to my sobie weźmiemy może tego Lance'a. Jeszcze jakieś perki. Dobra, rozpocznijmy to. Galuga, Archipelag. No kurczę, dla oka wygląda to całkiem spoko. Grafioza tutaj wydaje się to być takim 2,5D, ale dla oka wygląda ładnie. Powiem wam, że sterowanie na luzie. Czuję się tą władzę nad tą postacią. Już mamy jakiś bonusik na dzień dobry. M-kę, czyli mocniejsza maszynowa. Podejrzewam, że tutaj będziemy szli podobnym torem jak w oryginalnej kontrze. O, już działko. O kurczę, jakie ładne efekty wizualne rozwalenia tego działka. Czy ja tam się wbiję po tą eskę? Że jest.
Pierwszy most nie został wysadzony. No nawet chyba się postarali tak na pierwszy rzut oka. Muszę przyznać, że jest całkiem spoko. Pod wodą była F-ka. Czy to będą flejmy? Tak. Nie wiem, czy ten laserek nie jest lepszy. I znowu SK. Dobra, to weźmiemy sobie spread guna. Szczaiłem się w wodzie. Bardzo fajny. Widzę tutaj pomocny będzie manewr. Nosować się całkowicie w wodzie. C. Ciekawe, co to jest. O kurczę. Troszkę krótki zasięg, ale chyba ma powera. Dobra, to już po naszym helikopterze. Czy tu będzie jakaś walka z bossem? Czy coś? Nie. Przepuściło nas dalej. To była tylko wstawka. Myślę, że jeżeli ktoś lubił te stare kontry z NES-a, no to tutaj będzie miał małą ucztę przy tej grze, bo jak na razie mi się bardzo podoba. Kolo tam od spodu mostu sobie chodził. Chyba chciał go wysadzić. Kolejny śmiałek. Straciłem szansę na kolejną broń. Ale mi przyłoił z granata. Poziom wydaje się nawet długi. Ciekawe, ile tutaj zapodali nam tego demka. No teraz idziemy sobie pod górkę. Ha. Ale mocarna broń. To się samo naprowadza. No to tutaj z tą bronią chyba można poszaleć. Tak mi się wydaje. Dobra. Tą broń chciałbym sobie zatrzymać, ale chyba nie da rady.
O, i pierwsze życie utracone. Nawet jest dźwięk z pierwszej kontry. O, zeskoczyłem przez przypadek. Kiepski to był manewr. Zobaczymy, co nam tutaj zapodają. Laserek. Może być. Czyżby to moja nowa ulubiona broń? Tak. To z tym sobie pobiegniemy. Tu jeszcze mamy jakieś te perki, co wybrałem na samym początku. Czekajcie. Aha, maszynówka podstawowa. Nie, nie podstawowa, to jest ta rozbudowana. Mamy osłonkę. Aha, czyli możemy tą broń poświęcić na różnego rodzaju bonusy. Możemy albo strzelać, albo przechodzić po tej rurze. Weźmiemy spreada. O, chyba walka z bossem. Czyżby również taka baza? Zobaczmy, co tu się będzie działo. Jak na razie nie pozwalają mi się do tego zbliżyć. Ło, zagapiłem się. Z leksza. Laser? A, ja tu mam przecież jeszcze tą broń. Nieźle, tak to się można bawić. O, a teraz jeszcze kolejna faza. Ja mówię, gdzie ja jestem? On tam się może wspiąć. Ale jest czad. Nie do końca jeszcze tutaj w ogóle ogarniam, co tu się dzieje.
Pole działania nam się zaciaśnia. Ale rozwaliliśmy to i nieźle. Jest efekciarsko nawet. Dobra, czyżby wodospady? A no, wodospady mamy. Tam ktoś jest. Wow! Tutaj musimy się wspinać. Coś mi tutaj nie idzie z tą wspinaczką. Dobra. Może wybierzemy sobie tą drogę. Jeszcze nie. Teraz. Ale jest totalna destrukcja z tą bronią. Co tu będzie? MK. Nie. Zły manewr. Czyżby wielki obcy? Tak, no bo jak żeby inaczej.
Don't think it's from around here.
Dobra, naparzamy w niego. Co on tu będzie robić? Wow, już po broni.
Kurde, zagapiłem się na te fioletowe kuleczki. Już ma po łapie. Dobrze jest. Ale tu chyba stracimy. Tak. Wyprztrykaliśmy się z wszystkich żyć. Czy będzie jakaś kontynuacja, czy coś? Zobaczmy. Jest kontynuacja. I zapodało nas od walki z bossem. To nie jest źle. Za którymś razem może uda nam się to rozpykać. No zobaczymy. A, mamy takie coś, patrzcie. Dobrze wiedzieć. Dopiero teraz zwróciłem na to uwagę. Kurde, jeszcze nie. Nie zrobiłem poprawnego uniku na ten atak. Może teraz mi się uda? Tak. A się nadziałem. Piękna broń. Już po jednej łapie. Dobra. Już po drugiej łapie. Chcę tą broń. Jest. Po nim. Okej. Bosik rozwalony. Powiem wam, że bardzo przyjemnie mi się w to gra. Stage complete. Czy będzie jeszcze jeden poziomek czy coś? Zobaczmy. Straciłem 6 żyć. No niestety.
I tyle. You did it. Dostanie się jakiś specjalny bonus, jeżeli będzie się ogrywało pełną wersję tej gry, tak, na którą jeszcze musimy poczekać. Nie wiem, czy data już została podana, kiedy premiera odbędzie się tej gry, ale ma się to ukazać na pecety oraz na całą resztę współczesnych konsol, tak więc zobaczymy, jak to będzie z tym tytułkiem, bo jak dotąd powiem Wam, te dwa pierwsze poziomy, w sumie to był chyba jeden poziom, taki dość długi, bym powiedział, no to tutaj zapodali naprawdę niezłą ucztę dla kogoś, kto naprawdę jarał się tymi pierwszymi kontrami z NES-a czy też z Super Nintendo. Tak więc kolejne wydanie Kontry wydaje się być całkiem przyzwoite. Zobaczymy, jak to będzie na czas premiery. Trzymajcie się, na razie, cześć.